Siemka, dzisiaj otworzę kalendarz adwentowy Tani z drogerii, którą mamy już w Polsce i mam informację, kiedy pojawią się te kalendarze u nas, choć ja kupiłam go w Niemczech, więc jeżeli jesteście ciekawi, co znajduje się w tym naprawdę wielkim kalendarzu, acz gigantycznym, no i w bardzo dobrej cenie, to zapraszam do oglądania. Chciałam Wam przypomnieć, że wczoraj otwierałam bardzo fajny kalendarz adwentowy z kosmetykami do makijażu. Normalnie można go kupić na polskiej stronie internetowej, więc koniecznie zobaczcie ten odcinek, zanim ten kalendarz się wyprzeda. I oczywiście wrzucam Wam linka do tego mojego nowego sweterka, który mam na sobie. Dobra, lecimy z otwieraniem. Jeśli chodzi o grafikę kalendarza, to naprawdę bardzo mi się podoba. Cena to dwadzieścia euro w Niemczech, więc w przeliczeniu na złotówki jest to około dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, więc za jedno okienko wychodzi cztery złote. I słuchajcie, obserwuję drogerię D M, bo właśnie z tej drogerii jest kalendarz adwentowy w Polsce i oni napisali, że będą w połowie listopada dopiero te kalendarze adwentowe, ale też nie wiadomo, które marki i w jakiej ilości, może być, że po prostu szybko się wyprzedadzą. Więc w pierwszym opakowaniu Alverda jest to marka własna drogerii D M. To są naturalne kosmetyki. Mamy intensywny krem do rąk z biomasłem Shea. Jeśli chodzi o pojemność, jest to dwadzieścia mililitrów i czas na dwójeczkę. Te kalendarze adwentowe właśnie z Balea oraz z Alverde naprawdę bardzo fajnie wychodzą cenowo i te kosmetyki naprawdę też bardzo lubię. O, spójrzcie, w ogóle fajna grafika, też nawiązująca do kalendarza adwentowego. I tutaj mamy żel pod prysznic taki w kremowej konsystencji z olejem migdałowym bio. Zaraz powącham, powiem Wam, czy ładnie pachnie. Numer trzy, tam był taki kremowy, otulający zapach. Jeżeli ciekawi Was wyjazd do Niemiec po kalendarze adwentowe, to jest na moim kanale taki film, więc zapraszam Was do oglądania, a w saszetce znajduje się maska do włosów. Ona jest z bioolejem migdałowym oraz arganowym. Pojemność, słuchajcie, to dwadzieścia mililitrów, więc może się wydawać, że mało, że saszetka, ale jest dokładnie tyle, co w buteleczce, więc uważam, że naprawdę nie najgorzej. Oj, przepraszam tutaj <laughs> za wstrząsy. I numer cztery od razu sobie otwieramy. W środku znajduje się buteleczka z kremem. To jest krem nawilżający z bio makadamią. Bardzo lubię makadamię, <laughs> ale to bardziej jeść. Dobrze, szukamy piątki. Tutaj się znajduje. Napiszcie mi koniecznie, czy robiliście kiedyś zakupy w drogerii D M. Nie wiem, czy wiecie, jest polska strona też internetowa D M-u.
Ja byłam w dwóch sklepach stacjonarnych w Polsce, oni się dopiero otwierają, więc możecie też zobaczyć na moim kanale film z przeglądu tej właśnie drogerii. I tutaj mamy balsam regenerujący z aloesem, więc będzie również taki kojący, uspokajający, więc bardzo fajnie. Ładne opakowania. dwadzieścia mililitrów i szósteczka, czyli Mikołajki. Widzę tutaj z drugiej strony, otwieramy. Jestem ciekawa, co nam się trafi. O, jest tutaj odżywka zimowa do włosów z masłem shea. Bardzo fajnie, jak widzicie, że tutaj w tym kalendarzu znajdują się kosmetyki, a nie gadżety, bo bardzo często w kalendarzach tańszych po prostu znajdują się jakieś pierdoły, a tutaj możemy faktycznie wszystkiego fajnie poużywać. I tutaj mamy kremowy żel pod prysznic z biokakałem, więc zaraz powąchamy, czy też będzie taki kakaowy zapach. Oj tak, zdecydowanie bardzo słodko pachnie. I teraz czas na ósemeczkę. Jak widzicie, te okienka są dość podobnej wielkości, więc mamy po prostu tutaj tubki z różnymi produktami. Mieliśmy odżywkę do włosów, teraz czas na szampon zimowy z biomasłem shea. I numer dziewięć. No powiedziałam, że mniej więcej takie same okienka, a ta dziewiąteczka tutaj taka malutka, spójrzcie sobie. Myślałam, że to będzie ampułka, ale nie. Jest to pomadka, a bardzo fajnie, bo powiem Wam, że te pomadki są super, jeżeli chodzi właśnie o nawilżenie. Nie ma tutaj ona żadnego kartoniku, no ale okej, możemy zobaczyć, że właśnie tutaj również jest biomakadamia. Jeżeli chodzi o kolor, no to wiadomo, jak wyglądają pomadki nawilżające. Dziesiątki szukamy, tutaj jest. No i zbliżamy się wielkimi krokami do połowy kalendarza adwentowego, więc jeżeli ktoś szuka takiego typowo pielęgnacyjnego kalendarza, to oczywiście mogę go polecić. Wrzucę Wam też linka, bo wiem, że na Allegro są one sprzedawane do najtańszej oferty, jaką uda mi się znaleźć. I tutaj mamy balsam do włosów, czyli raczej to będzie odżywka z bioawokado. Mi się sprawdzają z awokado kosmetyki do włosów, więc jak najbardziej. Powiem Wam właśnie, że z Alverde też do włosów bardzo fajne kosmetyki można dostać w D M-ie. Kupiłam sobie kilka, używam i byłam zadowolona. Dobra, jedziemy z jedenastką. Ok, tutaj będzie coś do kąpieli. Proszę bardzo, biopomarańcza, czyli taki płyn do kąpieli. Myślałam, że to będzie, wiecie, taka saszetka, jakieś kryształki, sól, ale nie. No i numer dwanaście, więc jesteśmy w połowie kalendarza adwentowego. Mi się wydaje, że nieco większe okienko, choć może nie.
Jest tutaj pielęgnujący żel pod prysznic w kremowej konsystencji bio pomarańcza. To są zdecydowanie moje ulubione zapachy właśnie pomarańczowe. I inne owocki, jeśli chodzi o żele pod prysznic, więc numer trzynaście. Pisaliście mi ostatnio, że podobają Wam się takie dynamiczne otwieranie kalendarzy adwentowych, więc staram się, żeby było krótko, szybko, przyjemnie, konkretnie. Takie słodkie opakowanie z pierniczkiem. Mamy tutaj krem do rąk z bio wanilią i numer czternaście. W środku znajduje się kolejna buteleczka. Jest to żel pod prysznic. Muszę doczytać. Zaraz wezmę moją tajemniczą aplikację translatorową, mogę Wam pokazać, jak ja to robię. I wykryjemy sobie, słuchajcie, tutaj napis, co będzie. Ale poczekajcie, bo mam niderlandzki, nie wiem czemu. Mam tutaj napis, którego, słuchajcie, nie rozumiem i sobie patrzę. Cynamon organiczny. Oj, chyba nie widzieliście tego. Teraz może uda się zobaczyć przez telefon. No, troszkę mało ostrość. W każdym razie bardzo polecam właśnie tego typu rzeczy na zakupy, tym bardziej w Niemczech, wiecie, jesteście sobie w sklepie, szybciutko przykładacie telefon i Wam tłumaczy z obrazka. Fajna sprawa, nie wiem, czy widzieliście o tym. piętnaście. Balsam do ciała. Mm. Nałożyłam, słuchajcie, już go na skórę, razem z Wami rozsmaruję. Moja reakcja była taka, dlatego że jest on rozświetlający. Ma tutaj takie naprawdę delikatne e, drobinki. Fajnie właśnie, że jest to taki bardziej lekki efekt, ale widać te rozświetlenie i brokat. Numer szesnaście, ale tak jak mówię, to jest naprawdę bardzo delikatne rozświetlenie. Jeżeli lubicie taki mega efekt tafli na ciało, to bardzo Wam polecam z Lirene. Balsam rozjaśniający jest super w lato, bardzo często używam. A tutaj mamy balsam do rąk oraz paznokci, olej arganowy, siedemnastka. Jak widzicie, jest tutaj różnorodność kosmetyków. I peeling pod prysznic. Tego jeszcze nie było. Z biowanilią, pojemność oczywiście tak jak wszystko tutaj dwadzieścia mililitrów i osiemnasteczka tutaj już obok czeka. Sprawdzamy jej zawartość. W środku znajduje się krem do stóp z biopomarańczą. Także tutaj taka właśnie pudeczka, <laughs> tubeczka. dwadzieścia. Ja uważam na plus właśnie takie mniejsze pojemności, bo przy okazji możemy sobie potestować <laughs> większą ilość kosmetyków. Wiecie, kupicie duży krem do stóp, nie zużyje się tego jakoś mega szybko. Balsam do ciała z bio olejem migdałowym. Bardzo mi się podobają grafiki z tego kalendarza, muszę przyznać. Takie fajne, wyważone, acz świąteczne. dwadzieścia jeden już tutaj na nas czeka.
Widzę coś innego, coś mniejszego. Organiczny fluid do twarzy niby. Zastanawiam się, czy to jest y, po prostu krem do twarzy nazwany, tak? Czy może to ma jakiś kolor, więc zaraz zobaczymy. Nie, jest to krem do twarzy bezbarwny, ale powiem Wam, że bardzo fajna, taka delikatna konsystencja, więc szybko się wchłonie. Numer dwadzieścia dwa. Właśnie gdzieś czytałam w jakichś komentarzach pod filmem, że ktoś pisał fajnie, że był podkład w kalendarzu, aczkolwiek to jest bardzo ryzykowne, bo ciężko sobie dobrać kolor. I tutaj mamy kolejny żel pod prysznic. I on jest do kompletu właśnie z tym balsamem, bo jak widzicie są tutaj złociutkie drobinki. Dwa ostatnie okienka, więc czas na numer dwadzieścia trzy. Sprawdźmy zawartość. Mamy tutaj tubeczkę. Zobaczcie. Peeling z bio olejem z migdałów, peeling do twarzy. I numer dwadzieścia cztery. Czy czymś nas zaskoczą tutaj na koniec? Zobaczcie, bardzo fajny kalendarz, bez pilniczków, bez gadżetów, bez pierdół. Więc mamy oczywiście kosmetyk i jest to maska do twarzy z bio aloesem, więc fajnie. Będzie nawilżająca, taka kremowa, można sobie ją zostawić na całą noc. Spójrzcie na zawartość tego kalendarza, naprawdę spora, spora kolekcja nam się tutaj uzbierała. Mnóstwo tubeczek, pudełeczek z kosmetykami do testowania, dwie saszetki oraz pomadeczka, więc uważam, że naprawdę, no, na bogato to wygląda.
Czekam na wasze opinie, co myślicie o tym kalendarzu adwentowym. Zaśmiałam się, bo chciałam powiedzieć pani z pieskiem, pozdrawiam, bo mam takie od was, słuchajcie, wiadomości, że oglądacie mnie ze swoimi dzieciaczkami i mówicie, że chcecie, i mówią właśnie wam, że chcą obejrzeć panią z pieskiem, to jest dla mnie mega miłe, więc jeżeli ktoś obejrzał odcinek do końca i chce napisać jakiś komentarz, to zapraszam do napisania piesek. Zobaczymy, ile osób uważnie ogląda. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie i przypominam, filmy z kalendarzami codziennie pojawiają się na kanale. Buźka. Pa, pa!